Dzień dobry wszystkim w tym jakże kontrowersyjnym odcinku, w którym mamy zamiar pokazać Wam i otworzyć oczy na to, że współczesna ekologia nie ma nic wspólnego z ratowaniem globalnym środowiska. Jest niczym innym jak zwykły ekologiczny ekoterroryzm lobbowany przez producentów samochodów, producentów elektroniki, jak i wielkie koncerny paliwowe. Tak więc zanim spuścicie wiadro hejtu, gównoburza po całej sieci, a przybliżmy sobie rys historyczny powstania samochodu, który również jest zakłamany i lobbowany przez wielkie koncerny. No ale żeby było bardziej filmowo, no to może trochę zmniejszmy kadr. No, jakoś tak. Wrzućmy ładny kolor i zacznijmy. Gdy zapytam Was, kiedy powstał pierwszy samochód, co mi odpowiecie? tysiąc osiemset osiemdziesiąty piąty, Karl Benz i jego trzykołowe pierdzidełko? To może skoczmy jeszcze sto lat do tyłu i weźmy sobie Nicolasa Josepha Congutta w tysiąc siedemset sześćdziesiątym dziewiątym i jego samobieżne działo. Tak wiecie, parowy pojazd, który działał całe piętnaście minut i rozpędzał się do jednego kilometra. Nie? Za daleko? To może przeskoczmy do Wielkiej Brytanii do roku tysiąc osiemset pierwszego. Richard Trevithick, jego pierwsza konstrukcja pełnoprawna, która przewiozła bodajże w Wigilię osiemset pierwszego roku pasażerów wielką karetą osadzoną na topornych kołach. Widzicie, jak ta konstrukcja wygląda? No, to nie było cacy, tam jeszcze było podawane silnikiem parowym, ale ten, to naprawdę nie miało nic wspólnego jeszcze z samochodem. To po prostu była kareca, karota, czy jak to tam woli, na parę. No już blisko, ale jednak za jedynego prawilnego twórcę pierwszego samochodu osobowego uznaje się Karla Benza. Dlaczego? Bo jest Niemcem, bo w Niemczech mają piękne kobiety, piwo, czy może skupiają największe koncerny motoryzacyjne w Europie, prawda? A nie? No a nie. I weź łysy, wyjdź, ty się gówno znasz. No dobra, dobra, dobra. Tak więc cofnijmy się o jakieś siedemdziesiąt lat, zanim pan Benz wymyślił swoje wozidełko i w ogóle jeszcze nikt go w jajkach nawet nie nosił, na tereny Polski, a dokładnie Śląska Cieszyńskiego. I tutaj w tysiąc siedemset osiemdziesiątym drugim narodził się nasz wspaniały i genialny twórca, pan Józef Józef Bożek. Owy nasz genialny wynalazca już w tysiąc osiemset piętnastym, czyli siedemdziesiąt lat przed panem Benzem, wymyślił pierwszy pojazd osobowy. Owszem, napędzany silnikiem parowym, natomiast miał cztery koła, a nie trzy, tylny napęd, prawilny tylny napęd i hamował drewnianymi klockami te wszystkie koła. A co ciekawe, nowatorska konstrukcja silnika, specjalny układ cylindrów, gdzie wykorbienie było przesunięte o dziewięćdziesiąt stopni, bez koła zamachowego i pomocy przy rozruchu, tak miało miejsce to u pana Benza siedemdziesiąt lat przed Benzem. Ten pojazd jeździł. Wszystkie źródła historyczne to odnotowały. Dlaczego tego nie mówi się, nie wpaja? Wejdziesz na jakąś głupią Wikipedię, nie ma nawet głupiej wzmianki o tym.
Co niedoskonały? Przypomnijmy jeszcze, że ten trójkołowy pojazd pana Karla Benza jeszcze był z kołem zamachowym i trzeba to było korbnąć, a tutaj chłop nagrzał w piecu gitara i jechał. Co trzeba powiedzieć? No, dwa lata później jeszcze chłop nasz wymyślił w tysiąc osiemset siedemnastym pierwszą łódź parową odpychającą się, natomiast na wieść tego, że nikt nie zainteresował się tym pięknym samochodem jego, który był naprawdę fajny, wziął, porąbał cały projekt. Na szczęście odtworzono na podstawie jego zapisków i wszystkich źródeł historycznych. Jest replika gdzieś tam na Dolnym Śląsku czy na Śląsku Cieszyńskim. Tak więc sami odpowiedzcie sobie na pytanie, kto stworzył pierwszy samochód osobowy. Przechodząc już do historii ekologii, pierwsze wzmianki, pierwszy raz pokapowano się już po drugiej wojnie światowej, że no niestety coś jest nie tak. W Stanach Zjednoczonych, w wielkich miastach zaczęły tworzyć się smogi i rzeczywiście w latach siedemdziesiątych w tej dekadzie zaczęto walczyć o tą ekologię z dobrego serca i z troski o środowisko. Wtedy to jeszcze nie był taki biznes jak teraz. A w tamtej dekadzie powstały takie rzeczy jak zawór recyrkulacji spalin, potocznie zwany E G R-em, który rzeczywiście nie miał wpływu na mm, jakby zarabianie producenta, tylko zmniejszał te szkodliwe cząstki emitowane do atmosfery, zmniejszał to pojęcie dziury ozonowej. Również w latach siedemdziesiątych w Kalifornii wprowadzono restrykcyjne normy, gdzie nakazywano producentom montować katalizatory do samochodów. Tak, to wszystko Stany Zjednoczone, gdzie jeszcze u nas to wszystko raczkowało, nikt o tym nie miał pojęcia. I tu tak naprawdę wraz z końcem szalonych lat siedemdziesiątych ery disco możemy też mówić o końcu ery bycia ekologicznym w sensie globalnym i światowym, z chęci po prostu dbania o naturę. Jeszcze możemy przejść do lat osiemdziesiątych, gdzie pojawiły się pierwsze filtry cząstek stałych. No ale dobrze, siedemdziesiąte, osiemdziesiąte i tu się wszystko kończy. Zaczynamy piękne lata dziewięćdziesiąte, w którym już ekologia motoryzacyjna nie jest ekologią motoryzacyjną, a jest tak naprawdę zwykłym ekoterroryzmem. Jeszcze w latach dziewięćdziesiątych znikają wszystkie piękne samochody, które były projektowane na lata, po to, żeby jeździły. Czas motoryzacyjny, w którym samochód był projektowany w taki sposób, aby przy sprzedaży przyniósł korzyść. Rynek przestawiał się w latach dziewięćdziesiątych do momentu, w którym nie tylko zarobimy na sprzedaży samochodu, ale więcej będziemy zarabiali na jego serwisowaniu. Pojawia się ekologia, ale ekologia na papierze. Przeskoczmy szybko do nowego milenium. Wraz z nastaniem roku dwutysięcznego wzrasta świadomość w społeczeństwie, pompowana przez media, pompowana przez wszystkich o ekologii, o tym, że samochody trują. Zaczynamy zdawać sobie sprawę, że w latach dwa tysiące, dwa tysiące dziesięć, dwa tysiące piętnaście w Stanach Zjednoczonych liczba dwutlenku węgla przypadająca na jednego mieszkańca w skali roku w tonach to jest dwadzieścia ton, dla porównania w Polsce jest to dziewięć ton. I zaczynamy w Unii Europejskiej wprowadzać restrykcyjne normy emisji spalin, zaczynamy przeliczać wszystko na papierze i zaczyna być wszystko cacy. Tylko to się robi zamknięte koło, które tak naprawdę jest głupim placebo. Zaczynamy gonić, gnoić, prześladować motoryzację. Zaczynamy wymyślać coraz to nowsze projekty, D P F-y, Jakieś systemy bezpośredniego wtrysku T S I. Zaczynamy wymyślać, co my tam jeszcze wymyślamy? Start-stop engine. Jesteśmy coraz bardziej eko. Ilość gram produkowanych na przejechany kilometr spada. Spada? Mhm. W motoryzacji. Natomiast co? Genialne pomysły, powstają samochody elektryczne. Wow, co za nowość. A sto lat temu, właśnie, mija sto lat, od kiedy Edison pierwszą swoją furę elektryczną pokazał. Fajna nowość, co? Samochody tracą swoją żywotność. Era downsizingu, całe towarzystwo wzajemnej adoracji klepie się po dupach. Producenci ropy naftowej, producenci samochodów, elektroniki, wszyscy klaszczą, zacierają ręce. Moda ze Stanów przechodzi na to, żeby być ekologicznym. Wszyscy celebryci, wszystkie gwiazdki, hybrydy, tak? Samochody elektryczne, Tesla, wow, cały szał i boom. Potentaci zaczynają gromadzić miliardy dolarów na swoich kontach. Samochody naprawdę są ekologiczne. Ale w skali globalnej, czy ktoś się zastanowił, jaki to ma wpływ? Uzasadnijmy. Samochody nawalone elektroniką, cyfryzacja, super ultra nowoczesna technologia, samochody, które psują się, wyrzucasz po trzech, pięciu latach, coraz to wszystko bardziej nowoczesne. Zastanowiłeś się globalnie? Ile trzeba więcej aluminium wydobyć? Ile więcej wszystkich stopów żelaza? Ile więcej przy produkcji akumulatorów? Europa jest czysta? No może jest czysta, bo całą produkcję wynosi się teraz do Chin. Zastanawiałeś się, ile więcej trzeba tych wszystkich hut uruchomić? Zdajesz sobie sprawę, że to wszystko trzeba przewieźć, tankowce, różne inne transportery wodne, które emitują mega dużo spalin, dwutlenku węgla i wszystkiego innego, ale my jesteśmy eko. Wszystko jest eko. Masowe fabryki w Chinach, ty się cieszysz, że jesteś eko, on dostał dolara więcej za dzień pracy. Ktoś to liczy? Te wszystkie wykresy? Zejdźmy z Europy, popatrzmy globalnie. Produkowanie tych wszystkich mikroprocesorów, ile tego jest w samochodzie, każdy dodatkowy system typu D P F, Start Stop Engine, ile to jest produktów więcej do wyprodukowania, ile tych fabryk więcej będzie uruchomionych. Ekologia? Bzdura, błędne koło.
To może powiedzmy sobie o systemie start-stop. Dzień dobry Państwu. Start-stop. System, który miał za zadanie zmniejszyć emisję szkodliwych spalin poprzez wyłączenie niepotrzebnej części silnika, kiedy go nie potrzebujemy, bo nie jedziemy. Założenie całkiem niegłupie i myślę, że by było fajne, gdyby było troszeczkę lepiej rozwiązane. Co mi się w systemie start-stop nie podoba? Po pierwsze, to jest dodatkowy system, który trzeba wyprodukować, zaprojektować. Kable, przewody, mocniejsze rozruszniki, lepsze akumulatory, bo zwykłe nie pociągną. To wszystko kosztuje, to wszystko gdzieś robi szkodę dla środowiska. Obciążamy dalej samochód większym rozrusznikiem. Czy to jest eko? Troszeczkę działa w drugą stronę. Dodatkowo mamy problem jeszcze na przykład z turbinami. Wyjaśnię to dlaczego. Lecimy sobie no troszkę więcej jak przepisowo autostradą. Zjeżdżamy na bramki, bierzemy bilet. W tym momencie się zatrzymujemy. Co robi system start-stop? Off. Wyłącza silnik. Owszem, w silnikach benzynowych jest obieg wodny, który ma zadanie chłodzić turbinę, ale w silnikach diesla tego nie ma. Mówicie, że to jest paranoja? Nieprawda. Mogę Wam nawet powiedzieć, które marki są narażone. B M W z serii F, dwulitrowe dieselki, sto pięćdziesiąt tysięcy turbiny wylatane jak grzechotką niemowlaka.
Dlaczego? Dokładnie, dzięki start-stop. Zatrzymywanie silnika, który jest zagrzany po ciężkiej pracy, jest najgłupszą rzeczą, którą można zrobić. Są pewne marki, które stosują triki w postaci temperatury oleju. Powiedzmy, jest to zabezpieczenie, żeby nie gasić silnika, ale to jest raczej rzadkość. Co więcej, jedziemy sobie w koreczku. Jedziemy, hamujemy, bach, wyłącza. Ruszamy za piętnaście sekund, włącza. Non-stop. Silnik został tak zaprojektowany, że moment rozruchu jest dla niego najcięższy. To jest najgorsza rzecz dla silnika, to jest moment rozruchu, kiedy całe ciśnienie oleju spada. I co? Czy to jest zdrowe? Mm-mm, to nie jest zdrowe. Producenci o tym doskonale wiedzą. Ale wciskają Wam kit, że to jest super system. A wy powiedzmy sobie tak. Taki system start-stop, gdyby był powiązany na przykład siecią Bluetooth, nie wiem, Wi-Fi, generalnie system by wiedział, że dojeżdżamy do świateł, mamy minutę stania. Wtedy po kilkunastu sekundach gasi nam samochód, przed zapaleniem zielonego zapala. Rewelacja. W korku, który się porusza płynnie, nie gasi samochodu, bo nie ma potrzeby. Wtedy taki system jak najbardziej na tak i to by było super. D P F, ad blue. Następne systemy, które potrafią Wam uprzykrzyć życie. Dlaczego tak się dzieje? No dlatego, że to do końca też nie jest przemyślane, słuchajcie. Chociażby produkcja D P F-u. Wiecie, ile tam jest metali szlachetnych? Przecież to co, rośnie na drzewach, kupują to w Lidlu? Nie, to trzeba wykopać, wyprodukować, zdobyć, przewieźć, zmagazynować. Następnie ktoś musi to złożyć. To wszystko to są obciążenia dla środowiska. I te obciążenia przenoszą to na nas, na konsumentów pod płaszczykiem tej ekologii. Ja nie miałbym nic do ekologii, gdyby ją, powiedzmy, obciążenia były dla producentów samochodów, czyli on gwarantuje przez cały okres y, posiadania samochodu, że ekologia działa. To by było super. A dlaczego ty, konsumencie, musisz płacić ekstra za zużyty olej, który po piętnastu tysiącach nadaje się do wylania, bo jest rozrzedzony ropą? A akumulatory, słuchajcie, przecież to jest następna rzecz. Nowe akumulatory, większej pojemności, to wszystko trzeba zdobyć, te pierwiastki. To nie jest przecież dostępne ogólnie. To jest bardzo duża szkoda dla środowiska. Dlatego też auta elektryczne nie do końca są takie eko, ale o tym to już dalszy temat będzie. Co jeszcze mogę powiedzieć? Słuchajcie, ja wiem, że statystycznie rzecz biorąc D P F-y pomagają, ale statystycznie ja i mój pies mamy po trzy nogi, nie? I to jest ta cała statystyka.
W skrócie, dziś na Ziemi porusza się około jeden przecinek jeden miliarda samochodów. Zdawaliście sobie sprawę, że jeden z największych kontenerowców produkuje, emituje tyle spalin, tyle wszystkiego innego shitu do atmosfery, co co najmniej pięćdziesiąt milionów samochodów? Ktoś o tym wie? dwieście osiemdziesiąt dni w roku, tam sto dziesięć tysięcy koni mechanicznych chodzi. Na, na co? Na wiatr? Żaglowiec? Nie, absolutnie nie. A więc tak jak Robert powiedział, przelicz sobie, ile kosztuje przewożenie, wydobycie, wszystko. Unia Europejska narzuca nam coraz większe normy emisji spalin. Kto klaszcze w tym momencie? Producent. Tylko i wyłącznie producent. Więcej wszystkiego musi wyprodukować, więcej nam tego gówna sprzeda. Finalnie zapłacisz za to ty. Europa będzie czysta, ale co z całym światem, gdzie to się produkuje? Chiny, inne kraje. Tam już się nie liczy? Tam jest inna atmosfera? Inna, mniejsza dziura ozonowa? Ale powiecie mi, że motoryzacja zmierza w kierunku bycia mega eko, samochody elektryczne. Dzisiaj?
No tak jak mówimy, ile kosztuje wyprodukowanie tych akumulatorów, co ile je trzeba zmienić, co jakiś czas, zutylizować w kraju takim jak jest Polska, gdzie moda na samochody elektryczne również przyszła. Jaka to jest ekonomia? Gdzie? W czym? dziewięćdziesiąt pięć procent surowców wydobywamy od mamusi natury. Czyli jeżeli zużywamy więcej prądu na naładowanie tego, no to gdzieś to ucieka. Większa ekonomia będzie, będzie bardziej eko, jeżeli przykręcisz w domu ogrzewanie o jeden stopień. O tym sobie powiedzmy. Oczywiście mamy źródła odnawialne energii. Wiatr, no wiecie, jakie mamy przepisy w Polsce z tymi wiatrami, nie? Wiecie, ile tych wentylatorków stoi. Co jeszcze mamy? Elektrownie wodne? Nie, u nas to nie przejdzie. A powiedzcie mi jeszcze źródła słoneczne, panele słoneczne. No to już też nie jest takie eko, bo te panele fotowoltaiczne trzeba wyprodukować. Znowu gdzieś to trzeba wyprodukować, czyli w sumie powiedzmy sobie wiatr i woda. Jak w Polsce, w kraju, który ma trzydzieści osiem milionów mieszkańców, możemy być bardziej proekologiczni? Wiecie, ile samochodów jest zarejestrowanych dzisiaj, pojazdów zarejestrowanych na terenie Polski? trzydzieści milionów.
osiemnaście milionów posiada aktualną polisę O C, a około szesnaście milionów z tego ważne badania techniczne.
Czyli mamy szesnaście milionów pojazdów na trzydzieści osiem milionów mieszkańców. Bogato, co? W porównaniu do całego świata? Średni wiek zarejestrowanych pojazdów w Polsce to jest dziewiętnaście, z polisą O C czternaście, czyli same youngtimery, co?
Same żółte blachy, nie? Ale zobacz, na świecie masz około jeden przecinek jeden miliarda aut. Jeżeli przeliczymy to na liczbę ludzi, to przypada na jedno auto około sześć i pół mieszkańca, tak?
No właśnie, czyli w Polsce na jedno auto przypada dwóch i pół mieszkańca, czyli dość bogato w rodzinach pięcio-sześcioosobowych, co?
No. No, dosyć tak.
Właśnie, i tutaj musimy przejść sobie do podsumowania. Ja widzę na razie taką tendencję, że w Polsce zaczynamy mieć po trzy samochody w rodzinie, po cztery samochody w rodzinie, przyczepka dla psa, czyli twoja średnia statystyka.
Tak.
Jeżeli chcemy być ekologiczni, my w Polsce, mówmy o zasięgu polskim, patrzmy też globalnie, że jeżeli chcemy iść kupić nowy samochód, no to co? Co trzy lata będziemy go zmieniać, wtedy nie będziemy eko.
No nie, to ten samochód trzeba wyprodukować, te, to wszystko, przecież samochód cały się do recyklingu nie nadaje, więc wiesz, zobacz w ogóle, do czego chciałem zmierzać. Masz e, cykl życia produktu. Ogólnie wszystkie branże, jeżeli weźmiemy, cykl życia produktu strasznie się skraca. Kiedyś, e, podejrzewam, że młodsza widownia tego nie pamięta, ale kiedyś jak się kupowało pralkę, to na piętnaście lat, tak? I ona działała. W tej chwili dwa trzy lata i praleczka out.
dwadzieścia.
I co najważniejsze, została tak zaprojektowana, że po tych dwóch, trzech latach ma się zepsuć, a jej naprawa jest nieekonomicznie opłacalna. Czyli co? Wyrzucamy dobry produkt, którym by wystarczyło wymienić moduł elektroniczny, który kosztuje co najmniej sześćdziesiąt procent wartości nowego.
Dokładnie. Kosztu, tak, tak. Lub za gwarancją, z dopłatą przedłużamy gwarancję.
Słuchaj, ja mam odkurzacz, który kupiłem dwanaście lat temu pewnej firmy. Do dzisiaj on ciągnie tak jak tirówka spod Grudziądza. Po co mam go zmieniać?
A skąd wiesz, jak ciągnie tirówka spod Grudziądza? Przechodząc dalej, można powiedzieć tak, chcesz być eko? Nie, bie-, nie biegaj, nie kupuj nowych samochodów. Nowe samochody wcale nie są eko. Ja wiem, że narażamy się bardzo mocno tym materiałem, natomiast Jak już masz pojęcie w skali globalnej, jak to działa, jak jeszcze może być eko?
Tak.
Wsiądź czasem do transportu miejskiego. W Polsce on jest pusty. Przykład z Gdańska, z Żywca. Boże, jaką ja mam poś- pośmielówę.
Kolejka.
Zbudowaliśmy kolej metropolitalną. Już nie mówię o jej przystankach na innych dzielnicach. Powiem sobie tylko o trasie lotnisko, Dworzec Wrzeszcz. Wiecznie ulica Słowackiego stoi w korku. Wszyscy jak słoiki w tych samochodach, a kolejka lata góra, dół pusta.
Elegancko, pod samym lotniskiem wyjeżdża.
Pod samym lotniskiem. Nawet na głowę ci nic nie kapnie. We Wrzeszczu też tam ląduje. Musimy dojrzeć w pewnym momencie do bycia ekologicznymi. Wiesz, chcesz być eko, masz ochotę kupić sobie hybrydę, ci powiem tak, skręć w domu grzejnik o jedną tą, wstaw sobie jakąś tam, może nie, może nie ledową, bo znowu produkowanie tej ledowej się koło zamyka.
Też jest.
Wiecznie koło będzie się zamykało. Po prostu zwróć uwagę na to, że dzisiaj koncerny tak naprawdę sobie dupę napychają pieniążkami, za które finalnie ty, ty ponosisz koszta finalnie, za wszystko, tak?
Dokładnie.
Za wszystkie nowe systemy i tak dalej, i tak dalej. To wcale nie jest takie eko i zdrowe.
Dokładnie, poza tym w ogóle ekologia teraz jest lobowana ogólnie we wszystkim. Wszystko, co jest eko, jest super. Nie do końca. Ja wam powiem tak, nawet ta afera Dieselgate Volkswagena. No, kupowałeś nowy samochód, jeździłeś nim na przeglądy, on przeglądy przechodził, a się okazuje, że nie był eko, więc albo te przeglądy są i badania do tego, albo ktoś dostawał dobrą kasę, żeby to przechodziło dalej i dopiero teraz ta bańka pękła. No kochani, to już na pewno da, od dawna było wiedziane.
Co, Robert, nie będziemy tak długo ciągnęli tego do końca.
Nie ma sensu, no.
Nie, sami sobie podsumujcie, jesteśmy mądrymi.
Nie, nie jesteśmy przeciwnikami eko, tylko mądrego rozwiązania, żeby była jasność.
Tak. Nie, chcielibyśmy, żeby ta ekologia przestała ciąć jądra motoryzacji, kastrować motoryzację, robić za przeproszeniem tanie dziwki z samochodów, tanie wydmuszki, a żeby ta ekologia była szeroko pojętym pasmem globalnym.
Dokładnie. Globalnym, globalnym.
Globalnym. I tu się trzeba zgodzić z tym. Niech to będzie globalnie. Nie tylko w samochodach. Weźcie, wy się odczepcie wreszcie od tych samochodów. To mówię, ten głupi tankowiec zużyje więcej niż pięćdziesiąt milionów samochodów, ale na to już nikt nie patrzysz.
Jeden wulkan, jeden wulkan jak wywali, to tam się okaże, że wiesz.
Dokładnie. I prośba od nas do Was, standardowo, chociaż się wszyscy złoszczą, zostawcie łapę w górę. Niech ten film się niesie po sieci, dlatego jest ta prośba o łapę w górę. Chcesz jeszcze pomóc? Zgadza się troszkę z nami, możesz udostępnić to u siebie na Facebooku. Nowi widzowie, zachęcam do subskrypcji gdzieś tutaj, wbijajcie na naszego Facebooka, fanpage'a, tune-upowego może być Facebooka, fanpage'a, wszystko lata, wszystko lata, grupa wsparcia Stuka Puka.
Wszystko lata.
No, wystąpimy jeszcze nieraz z tak kontrowersyjnym materiałem. Powiem tak, no trzeba było trochę odwagi, żeby go nagrać.
Jak nas znajdziecie w czarnych workach, to wiecie, kto nas załatwił.
Znaczy, jeżeli się odcinki nie pojawią, no to wiecie, kto nas załatwił, ale mam nadzieję, że przy tych zasięgach, co robimy, czyli tam do trzystu tysięcy wyświetleń, to się nikt nie pofatyguje, ale tak jest. Przestańcie wierzyć, bo tak naprawdę lobby, ekologia to jest tylko trend i moda.
Trzeba myśleć tutaj i zdroworozsądkowo. Za każdym razem.
Dokładnie. Nie zazdrość sąsiadowi, bo ma telewizor pięćdziesiąt cztery cale, to ty biegniesz kupić pięćdziesiąt sześć. Wtedy to do, do, dopiero ty jesteś eko.
Dokładnie.
Trzymajcie się, cześć.
Miłego.
Dźwięk jest, łysy jest, Brian check.
Poczekaj. Może teraz tak, co?
Tak czasami jebnie to. Współczesna ekologia to nic. Żeby było bardziej kinowo, to może zmniejszmy kadr? Nie, nie ty. Ja do widzów mówię. A nie?
Nie, nie, mowa nie.